Cześć, tutaj był, a to styczniowy lutowy manga update. Typowo z lampką już, bo zawsze światło nie sprzyja. I pierwszą mangą z brzegu jest Golden Kamuy, które, jak już mówiłam, czytam sobie tomy, potem dopiero oglądam anime. I tutaj mamy kontynuację oczywiście przygód naszych bohaterów Sugimoto i Asirpy, którzy e, poszukują wytatuowanych ludzi, którzy właśnie pochodzą z więzienia, którzy też jakby razem jakby ich połączyć te skóry, to posiadają mapę do skarbu, o którym w sumie mowa już od pierwszego tomu. I tutaj chyba dużo nie ma co mówić, bo żeby nie zdradzać nic takiego, po prostu mogę powiedzieć, że w obu tych tomach, nie powiem w którym, ile, ale poznajemy w sumie dwie nowe osoby. Dochodzi taka jedna chyba nowa osoba, wcześniej nie wspomniana, tak, pojawia się tutaj nowa postać. Nie wiem, kim ona jeszcze jest, nie wiem czemu, ale mnie intryguje jakby swoim charakterem i tak dalej. Nie wiem, może się domyślicie. Dochodzi też tutaj e, w tych tomach do pewnego sojuszu. W sumie jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, bo e, dopiero było to wspomniane, jeszcze nie pokazane, jak to dokładnie będzie wyglądać, jak jakby to tam się te, ci bohaterowie zgadają. I w sumie to tyle. Warto jest jeszcze pokazania, no tutaj w sumie taka ilustracja, taka fajna, nie wiem czemu, ale bardzo mi się podoba. No i szkoda w sumie, że nie jest w kolorze, czarno, że jest czarno-biała, ale wciąż bardzo fajnie wygląda. Następnie jest tutaj dziewiąty tom Real Life'a i tak naprawdę mm, nie chcę zdradzać, co będzie w dziewiątym tomie, ponieważ w ósmym, nie, w siódmym, jak się nie mylę, tak się podziało, a następnie w ósmym, że no po prostu aż szkoda gadać, żeby cokolwiek zdradzić. Ja krótko mówiąc, no muszę powiedzieć, że fajnie, fajnie się dzieje. Może jeszcze coś tu, jakaś, jakiś szybki kadr, ale w sumie to tyle. Tu z początku jakby nic ważnego, co by popsuło czytanie. Dalej nie ma co pokazać, ale jak najbardziej Real Life bardzo ciekawy. Ja krótko mówiąc powstrzymuję się, żeby obejrzeć anime, ponieważ tam już mamy dokładnie zakończoną historię. Jednak ja stwierdziłam, że ja chcę przeczytać i dowiedzieć się, jak to się skończy właśnie w mandze. Następnie mamy y, nowość. Y, stwierdziłam, że już nie będę na początku pokazać, co kupiłam. W sumie od razu tutaj po prostu wam powiem, że nowość. I od razu przeczytana manga jest to od wydawnictwa Dango. Beztroski Kemping. Tak naprawdę nie spodziewałam się, że kupię ten tomik. Stwierdziłam, że a nie, nie ma co. Ale potem w sumie Podkusiło mnie, kupiłam i w sumie jestem zadowolona. Nie wiem jeszcze, czy będę jakby na bieżąco zbierać to, że będę na bieżąco jakby zamawiać do paczki, ale prawdopodobnie skończy się na tym, że będę to zbierać. Eee, ja anime oglądałam, czyli wiem, co tutaj się dzieje. Anime nie wiem, na którym tomie się kończy. Czwarty może, czy piąty, ciężko mi teraz stwierdzić. Ale mimo wszystko mangę naprawdę przyjemnie się czytało. Właśnie tego, e, temu w ogóle sięgnęłam po tę mangę, mimo to, że wiedziałam dokładnie, co tutaj się dzieje. E, kreska jest bardzo fajna. Mm, podoba mi się przede wszystkim, jak jest w sumie narysowana... Kurczę, teraz nie, zapa- nie zapamiętam jej imienia, ale jakby o ta dziewczyna, mogę ją tutaj tak wskazać. No, nie wiem, czy akurat mi się bardzo podoba w sumie, jak reszta bohaterów, jak jest narysowana. No i co to po prostu manga o kempingu, nie ma co, co tutaj dużo mówić, bo tutaj nie ma jakiejś takiej e, ważnej, jakiejś głównej fabuły, oprócz tego, że po prostu e, jest to manga o dziewczynach, które interesują się kempingiem, no i w mandze można spotkać wiele ciekawostek, różnych rzeczy w sumie. I nawet osoba, która powiedzmy chciałaby czegoś się dowiedzieć o kempingu, nie wiem, może zacząć e, też to robić, to myślę, że tutaj znajdzie też sporo ciekawostek, może kto wie, użytecznych. No i tak, to beztroski kemping to chyba będzie skończone na ośmiu tomach chyba. Aktualnie ma siedem, czyli zostało jeszcze, został jeszcze jeden tom. Następna manga jest to szesnasty tom Noragami z tym pięknym tyłe, tyłem. Nie jednolitym, a takim właśnie, no jakby to powiedzieć, taki czyste niebo, czysta gwieździsta noc, o tak mogę nazwać ten, <laughs> jak to wygląda według mnie. I po prostu uwielbiam jak ten tył, bo reszta, jak dobrze wiemy, ma jednolity kolor. I w tym tomie, oj, dużo się dzieje. Może na pewno pokażę tylko kolorową stronę, żeby tu nic nie pokazywać, bo tutaj zaraz w sumie widziałam, że w rogu jest coś, co nie, wolałabym nie pokazywać. No i tutaj mamy, o. No i tutaj dalej jakby jest e, związane, związane fabuła z tym, co wcześniej mówiłam, no to Bishamonten e, porobiła, porobiła i nadal wyrabia sporo. E, I nie będę wchodzić w szczegóły. Oczywiście też do całego tego zdarzenia jakby znowu wchodzi również w tym tomie, zgłasza się ojciec Yato. Nie, nie powiem jakby czemu, co, jak, w sumie czy to ma związek, czy po prostu o tak, po prostu ma chętkę się w to mieszać i tak dalej. E, I w sumie w tyle. Nie ma co więcej mówić, ponieważ tutaj już naprawdę, naprawdę dość sporo się dzieje. A nawet nie wiem, czy <laughs> coś wam pokażę cokolwiek.
Więc niech zostanie to na tym, że niestety nic wam nie pokażę, ponieważ mogłoby to coś zaspoilerować. Następnie jest tutaj drugi tomik Made in Abyss. E, I tutaj taka historia w sumie, że ja czasami mam ochotę czytać mangi bez obwoluty. Czasami tak mi jest wygodniej, mam na to ochotę i tak mi jest poręcznie, nie wiem czemu. No a tutaj niestety <laughs> jest tak, że nie mogę zdjąć obwoluty. No zwłaszcza w miejscu publicznym, bo no ci, co mają Made in Abyss, to wiedzą, co się znajduje pod tą obwolutą. Nie, nie, niezbyt ciekawa rzecz, <laughs> rzecz, którą nie można byłoby machać przed ludźmi. No i tyle. Jeżeli chodzi o, oczywiście o tomik, przechodząc do fabuły z drugiego tomiku. E, już w pierwszym tomie byłam zaskoczona, ale tutaj tym bardziej, jak to w sumie szybko, ale zarazem fajnie przechodzi ta fabuła, ponieważ tutaj e, poznajemy już Ozen e, e, i od razu już w sumie opuszczamy ją, żeby też w sumie nie mówić co, gdzie, jak, w jakich okolicznościach ci, co nie czytali, ale ci, co oglądali, będą wiedzieć po prostu, że poznajemy Ozen. Tutaj już w sumie jakby kończą ten wątek z Ozen, więc e, naprawdę szybko to minęło. Nie wiem, ile anime to było odcinków, ale po prostu szybko. W trzecim tomie już, z tego co kojarzę, będzie się chyba kończyć w ogóle anime. Czy od czwartego na pewno będzie działo się coś nowego. Nie wiem, czy w trzecim już się zacznie, a po prostu tak w sumie już wnioskując po okładkach, to czwarty to już będzie coś, zupełnie coś nowego. Tutaj w ogóle też e, widzę, jak to szybko przechodzi ta fabuła. I też nie mogę przestać się zaskakiwać, raczej nie przestaje mnie zaskakiwać to, ile to ma tekstu. Może akurat otworzyłam taką stronę, co nie ma niej sporo, ale naprawdę w sumie, mimo to, że jest cienka, jak widać, to jest to lektura na no, dość spory czas, na dłuższy niż taki typowy tomik, z czego bardzo się cieszę. Made in Abyss jest bardzo fajne, no i tyle w sumie, co mogę powiedzieć. Nie, nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, co będzie dalej. Żeby tylko autorka szybko nowe tomy robiła, bo jak nadgonimy, to potem będę cierpieć. Eee, następnie, to już chyba ostatni, nie, przedostatni tytuł.
Jest to Oblubienica Czarnoksiężnika, szósty, siódmy i ósmy. Zrobiłam sobie takie dość spore nadrabianie oblubienicy, sobie ją zostawiłam na długo. W ogóle się zaskoczyłam, ponieważ, jeszcze tutaj spojrzę, czekałam rok, żeby zebrać te trzy tomy i żeby też je przeczytać wreszcie. I w sumie warto było. E, nie chcę tutaj zdradzać chyba również, ponieważ w ósmym, w, zanim zacznę mówić o ósmym, to w szóstym i siódmym tak się podziało, że w sumie nie byłam pewna, przez chwilę miałam takie, takie mech, miałam jakby przez chwilę takie uczucie, takie po prostu takie, no czytam, ale nic specjalnego. W siódmym tak samo, że po prostu czytam o, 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 a w ósmym takie hmm, więc <laughs> czytając szósty, siódmy się wynudziłam, ale ósmy jakby chyba wydaje mi się, że nadrobił te braki w, w tych obu tomach. Nie żeby były jakoś zupełnie nudne, tylko po prostu w porównaniu do ósmego to one były takie po prostu o, coś się działo, czytamy po prostu dalszą przygodę naszych obu tutaj bohaterów. I chyba nie ma co tu dużo mówić, oprócz tego, że chyba szósty, siódmy tom, czy coś się działo tam ważnego, fabularnego, chyba nie. Po prostu jakby, jakby dalej budowanie relacji naszych bohaterów. Niech sobie jeszcze przykartkuję siódmy tomik i oczywiście w sumie... A, tu wam pokażę, tylko nie czytajcie e, chmurek. E, tutaj chyba również... Chociaż nie, tutaj już mamy fabularną rzecz, ale taką w sumie... E, taką o, tylko niespecjalną. Ale w ósmym co się dzieje, to naprawdę... No, nie mogę się doczekać dziewiątego tomu i w sumie mogłam trzymać tom, jeszcze poczekać aż dziewiąty, dziewiąty wyjdzie i potem dopiero przeczytać, ale tak to już, no cóż, moja strata, będę musiała czekać i cierpieć. Oczekiwanie na kolejny tom. W sumie zastanawiam się, jestem ciekawa, na ilu tomach się to skończy, ponieważ ciężko to określić, czy to skończy się też dobrze, czy źle, czy powiedzmy to będzie jakby do momentu, nie wiem, śmierci naszej głównej bohaterki, czy oni, w sumie już nie pamiętam w poprzednich tomach, jak to było, czy oni spowolnili jej tam jakby działania Slyvegi i tak dalej.
Ale myślę, że chyba głównie, e, głównym wątkiem będzie to, czy ona chyba zginie, czy nie. E, I ten fakt dla mnie nie jest spoilerem, bo w sumie w pierwszym tomie to jest powiedziane, że Slyvergi krótko żyją. A, a teraz pytanie, czy to będzie jakby takim wątkiem, który zakończy tę mangę. I właśnie się teraz tak zastanawiam, czy w poprzednich tomach coś było raczej z tym robione, chyba raczej tak, ale w sumie już nie pamiętam, mniejsza z tym. I tak oto prezentowałby się styczniowy to manga update. W sumie chyba przeczytany, te mangi w większości przeczytane dzięki takiemu jednodniowemu maratonowi, który zrobiłam z Dagą i w sumie dzięki temu w sumie cokolwiek coś uzbierałam na ten update. Od początku roku jakoś mnie tak e, nie ciągło do czytania mang, teraz znowu jakby się za nie biorę. No i w sumie teraz tak patrząc, prawie bym przegapiła, moi drodzy, prawie bym przegapiła ostatni tomik. Bo niepotrzebnie mówiłam cały czas o oblubienicy, raczej nie tomik, a pozostałości po tomiku, który został pożyczony. Jest to The Promised Neverland siódemka i w sumie tak <laughs> fajnie się trafił, że na koniec, bo nie muszę nic więcej mówić, po prostu tyle, że po prostu się dzieje. Może nie będę pokazać tyłu, bo z tyłu ta. Można sobie zaspoilerować. Eee, no cóż, co tu powiedzieć, dzieje się od momentu jakby zakończenia pewnego etapu w mandze. I jedyne, co mogę powiedzieć, to poznają mm, nową osobę. No i dowiadują się jakby też całkiem sporo, może nie jeszcze całkiem sporo, ale trochę dowiadują się o działaniu no, pewnego elementu, o tak mogę powiedzieć, czy może otoczenia. Może ogółem w sumie, że znowu się coś tam e, próbują dowiedzieć o, o świecie zewnętrznym, o. Bo jak dobrze wiemy, e, no w Greenfield, Greenfield House, jak dobrze pamiętam tą, e, tą nazwę, to no cóż, no, tam nie ma, po prostu macie książkę i wiecie wszystko jakby, e, co się dzieje poza murami. No i w sumie tyle, co mogę powiedzieć. Dowiadują się całkiem sporo i będzie, i dowiedzą się jeszcze sporo nowych rzeczy, które im jakby pomogą w ich sytuacji. No i tyle. No i tyle w sumie. <laughs> Koniec, kropka, tyle, co mam do powiedzenia. I cóż, to jest już oficjalnie cały styczniowy lutowy manga update. <laughs> Dobrze, że mi się przypomniało, ten siódmy tom mi tutaj y, gdzieś na boku leżał, bardziej z tyłu. I go nie zauważyłam, ale dobrze, że go zauważyłam. No i cóż, Eee, to by było na tyle. Na, na tyle widzicie moją ukochaną w sumie Gitamę. Tak się w sumie widzę, fajnie ustawiły te tapety. A mniejsza z tym, ja wam dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i cześć!